Cześć, mam na imię Asia. W wolontariacie misyjnym Salvator jestem od listopada dwa tysiące siedemnastego roku. W M S to przede wszystkim wspólnota, wspaniali ludzie, przy których mogę się formować, a przy okazji przygotowywać się do wyjazdów misyjnych, e, gdzie mogę po prostu pomagać ludziom na różnych krańcach świata. Mój pierwszy wyjazd, e, to był wyjazd do Gruzji w zeszłym roku, w wakacje dwa tysiące osiemnastego roku. Tam posługiwałam przez półtora miesiąca w stolicy Gruzji, w Tbilisi, e, na placówce u ojców Kamilianów. Tam zajmowałam się osobami niepełnosprawnymi, dorosłymi. E, To jest taki ośrodek dziennego pobytu, gdzie oni przyjeżdżają i po prostu mają swoje różne zajęcia. I my jako wolontariusze pomagaliśmy im też spędzać czas wolny. E, A także jeździliśmy do miasteczka uchodźców z Osetii Południowej, do dzieciaków, gdzie przygotowali-, przygotowywaliśmy dla nich zajęcia. Ta misja uświadomiła mi, że jedziemy do konkretnego człowieka, jedziemy pomóc konkretnej osobie, poznać jej historię, e, a nie do jakichś anonimowych ludzi, do jakichś grup, społeczności, tylko do tego jednego konkretnego człowieka. W tym roku wyjeżdżam na misję do Zambii. E, Skąd ten pomysł w ogóle się wziął? E, Od zawsze marzyłam, jeszcze zanim wstąpiłam do wolontariatu, żeby pojechać kiedyś na misję gdzieś do Afryki. E, I ta myśl gdzieś tam się we mnie rodziła. E, I właśnie w tym roku z, razem z moją koleżanką postanowiłyśmy, że pojedziemy jako położne, e, bo właśnie taki mam zawód, pojedziemy pomagać, e, ludziom w Zambii. Ale Pan Bóg miał inny plan. E, Wyszedł taki pomysł od księdza misjonarza, salwatorianina, abyśmy przyjechały poprowadzić szkolenie dla małżeństw, które po-, później poprowadzą kursy przedmałżeńskie. To akurat się tak pięknie złożyło, ponieważ mój drugi kierunek studiów to nauki o rodzinie, e, więc też po przemyśleniu, po modlitwie, po rozważeniu zdecydowałyśmy się podjąć taką misję. Spodziewam się przede wszystkim radosnych ludzi, takich pełnych prostoty, e, wdzięcznych za to, co my dla nich zrobimy, e, i takiej codzienności tam, też poznawania kultury ich, e, też, e, zobaczenie, jak ja się tam odnajdę. Myślę, że tego się najbardziej <laughs> spodziewam. Miałam w swoim życiu taki moment, kiedy nie wiedziałam, kim chcę zostać, co chcę w życiu robić. E, I wtedy z pomocą przyszedł mi Pan Bóg i to, jak zaufałam Jemu, oddałam Mu swoje życie, a On zaczął działać. Jeżeli nie wiesz, co zrobić ze swoim życiem, jeżeli chcesz coś zmienić, to pierwsze, co mogę Ci poradzić, to właśnie zaufaj Mu, oddaj Mu swoje życie, a On będzie działał.